Dzień dobry, dzień dobry, tu Bitcoin Flash Kurier plus Spam. Moi drodzy, na moim pokładowym termometrze 5 stopni Celsjusza, jest szaro, buro, chłodno, a więc nieprzyjemnie. A co na rynku kryptowalut? A na rynku kryptowalut wzrosty. Bitcoin wczoraj osiągnął swoje ATH, a więc był najdroższy w historii. Dlaczego? Pozytywne rozstrzygnięcia w Stanach Zjednoczonych, ale też wczorajsza decyzja Fedu, a więc Narodowego Banku Amerykańskiego o obniżeniu stóp procentowych pomogła w tych wzrostach. Dlaczego? Obniżenie stóp procentowych powoduje to, że kredyty będą tańsze, że odsetki od kredytów już zaciągniętych trochę spadną, a więc pojawi się więcej płynności na rynku i rynek spekuluje, że część tych wolnych pieniędzy trafi na rynki spekulacyjne, a na rynki ryzykowne, takie jak kryptowaluty. I widzimy całą serię obniżek stóp procentowych na świecie. Chiny, Kanada, Stany, euro również, Europejski Bank Centralny również obniżał stopy procentowe. Polska raz obniżyła o trochę stopy procentowe, ale więcej nie może. Dlaczego nie może? Bo mamy cały czas presję inflacyjną spowodowaną polityką Unii Europejskiej. Już byście mogli płacić mniej za wasze kredyty, ale nie możecie, bo Unia Europejska wymusza na nas to, żeby prąd był bardzo drogi, więc i tak mamy wielką presję inflacyjną, bo przedsiębiorcom rosną koszty, więc będą musieli w tym i przyszłym roku podnosić ceny produktów. Więc i tak będzie inflacja, gdyby Narodowy Bank Polski obniżył jeszcze stopy procentowe, byśmy mogli zahaczyć o hiperinflację. Inflacja mogłaby się nam wymknąć, a tym się różnią kraje cywilizowane od krajów niecywilizowanych, że rządzący uważają, którzy mają drukareczkę do pieniędzy, żeby nie nadrukować za dużo, żeby nie utopić gospodarki. Ale rządy potrzebują drukowanka, potrzebują inflacji. Niech was to nie zwiedzie. Dlaczego? Bo mamy wielkie długi, szczególnie w krajach zachodnich. My w Polsce dzisiaj ostatnio nowelizowaliśmy budżet. Zabraknie nam tylko w tym roku ponad 200 miliardów złotych w budżecie. Tylko w tym roku. A dług cały czas puchnie i puchnie. Jak go spłacić? No właśnie przez inflację. Rządy na całym świecie nie mogą dopuścić do tego, żeby inflacja spadła do zera. Dlaczego? Bo długi trzeba spłacać. 10 lat temu bochenek chleba kosztował złotówkę, dzisiaj kosztuje 5. Podatek, który spływał do państwa 10 lat temu z jednego bochenka chleba, to było 10 groszy, dzisiaj to jest 50 groszy, więc wszystkie długi, które zaciągnęliśmy wcześniej, jest dużo łatwiej spłacić, tak, bo a PKB ciągle rośnie, więc stosunek długu do PKB Dług w stosunku do PKB maleje dzięki inflacji. Więc tadam, uwaga, uwaga, rząd potrzebuje inflacji i będzie wszystko robił, żeby ta inflacja była, ale żeby nie wymknęła się tak jak w niektórych krajach afrykańskich albo w Argentynie i nie zniszczyła gospodarki. W takich okolicznościach dobra, które mają ograniczoną podaż, są wzrostowe, są poszukiwane, a więc złoto, srebro, metale ziem rzadkich i właśnie bitcoin. A co na świecie? A na świecie Donald Trump już kilka dni po wyborach zaczyna przystępować do działania. Nie tak jak nasz Donald ze swoimi 100 konkretami. Donald Trump już organizuje zespół, i firmy prywatne, które zajmą się jego główną obietnicą, czyli deportacją ponad 10 milionów nielegalnych imigrantów. Donald Trump wystąpił wczoraj w takim filmiku na Xie z Biblią i powiedział: nie będzie powrotu do Wielkiej Ameryki, jeżeli nie wrócimy do chrześcijaństwa, jeżeli nie wrócimy do Biblii. I tak samo w Polsce nie będzie Wielkiej Polski, jeżeli nie wrócimy do wiary. Cieszę się, że powiedział to człowiek, który po zamachu, po strzale, który trącił jego ucho, mógł go zabić. Ten człowiek, który wstał i powiedział fight, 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 jest chrześcijaninem i wie, że to jest najważniejsze. Więc i my, bo my czasem tak mówimy, to idź tam do swojej izdebki i się módl, jak jesteś chrześcijaninem. Się nie pokazuj, to nie jest sprawa publiczna. Właśnie jest sprawa publiczna. Nie będzie dobrego państwa bez chrześcijaństwa. Fight, fight, fight. Pozdrawiam.